Cześć wszystkim ponownie. Już po urlopie. Trochę odpoczę- wypoczęci, ale na pewno trochę promieni słonecznych nazbieraliśmy. No i czas wrócić do standardowego życia. No i małpia alejka standardowo niczym nowym nie zaskakuje. Buteleczek jak było, tak jest. Miejscami nawet trochę więcej. Karbonek odpoczęła sobie w domu po powrocie. No ja lecę, zobaczymy co, co się uda trafić. Mam nadzieję, że jakieś znajdki czekają. Nad morzem nie było upałów. Wróciliśmy do miasta i upały u nas. Tak więc wyjechaliśmy, żeby odpocząć od upałów. Dobra. Włączam się, jak tylko będzie coś ciekawego. A myślę, że może coś będzie. Więc zapraszam wszystkich serdecznie do oglądania. O, niekompletny odkurzacz. Dobra, coś tam jest. Nie było powywożone, ale na razie nic specjalnego. Więc lecimy na kolejne. Dobra, mamy kolejną wiatę. Tu nic specjalnego. Tu chyba był nowy czajnik. Ale się potłukł komuś. To mamy jakieś misie. Tutaj nic specjalnego. A tu cały plecaczek. Jakieś książeczki może, zeszyty. O, jakieś lalki. No to jest jakaś ładna. Jakaś porcelanowa. Czy tam ceramiczna. Bez nogi. Dobra, coś będziemy mieli do przeglądnięcia. Coś z tego myślę. Z tej wiaty mamy trochę jakichś kolorowanek. Tą laleczkę. A z tych pluszaków no to tylko kotka. No do wyprania jest, a reszta to taka średnia była. Zostawiłem. I plecaczek ten niebieski też zostawiłem obok. Ktoś inny może sobie weźmie te miśki może dla pieska do zabawy. No lecimy dalej.
Idziemy do wiaty. Już widać, dach się odbudowuje. Póki co skromnie, ale jeszcze pewnie jeszcze się trafi coś. Zaraz zobaczymy, co tu jest. Idę już na kolejne osiedle. Z tej wiatki, co widzieliście, no to tylko mamy dwie takie rolety przyciemniające do autka. Nawet sprawne. Takie przyświtujące. Na pewno się przydadzą. I lecimy dalej na kolejne osiedle. Zobaczymy, tam coś może będzie. A na samym końcu, jeżeli jeszcze będą stały, to pojemniki na gabaryty widziałem. Pełno odpadów wokoło. Tak więc na końcu zobaczymy, czy będzie tam coś ciekawego, jeżeli oczywiście jeszcze będą stały. Dobra, trzymajcie się. Za, za niedługo włączam się ponownie. Dobra, jestem już. Obrazy dalej stoją. Jakieś elementy maszyny na mięso. I tu mamy coś takiego w papierze. Niezbędnik ucznia. Dobra, coś tutaj jest jakieś. Może nieużywane. No dobra. Zabieramy. Poza tym nic więcej nie ma. Są jakieś odpady, pusto. Nie można powiedzieć, że nie, że jest. Ale póki co nic konkretnego. A póki co nic raczej nie ma. Ale jeździ śmieciara. Szkło zapiera. I z tego co widziałem, tam gdzie są wiaty pozamykane, zostawiałem otwarte. Tutaj gdzie stoi, to akurat wiata jest zamykana, to zaraz sobie podejdziemy. Zobaczymy, czy coś ciekawego będzie. No, jak najbardziej widać, że jest uchylona.
Idziemy sobie, zobaczymy. Tam też jeździ śmieciara, ale chyba co innego odbiera. Jesteśmy w kolejnej wiatce. Fajne płytki. To akurat jedna płyta. Tak, poza tym do obrazka coś podochodziło. Jakieś zabawki. Czy bardziej gry. Chyba że to było, ale nie widziałem. Tu jakaś jest. Bingo. Dobra, zabierzemy to. Jeszcze przed nami z dwie wiaty. Szkoda, jak widać, zabierają. I poza tym nic konkretniejszego nie ma. Dobra, zawsze dobre i to. Mamy kolej, kolejną w sumie ostatnią wiatę. No tu jest jakieś akcesoria kuchenne. Coś do grilla. Foremki na lód. Dobra, coś tu przeglądniemy. Nie wiem, co ten karton robi w plastiku. Po zabawkach. Puste. Mamy nic nie ma. No, farby powyrzucane. O, plak do auta. Jeszcze z połowa jest. No, do uszczelek jeszcze trochę. Jakaś instrukcja. Kółeczko. Ciekawe, czy, czy, czy dobre. Słuchaweczki jakieś chyba bezprzewodowe.
Chyba. Nie widzę gniazdka. A tu jest kabelek charging. Dobra, zobaczymy. To to. No to części z auta. No, malutki pojemniczek. Nawet dwa, ale ten jest zgnieciony. Co jest, od czego to jest? Chyba ten większy. Nie, ten. No dobra. Coś sobie przyglądam i zobaczymy, czy coś jeszcze się udało uratować. Wytargałem prawie, prawie całą torbę stamtąd. Różne jakieś tam pierdółki. Jakieś tam urządzenie, nie wiem, czy transmitery F M do, do samochodu i jakąś ramkę L C D chyba do wyświetlania zdjęć. Nie wiem, zobaczymy. Pokażę wam na podsumowaniu. Idę chyba teraz do domu, a później z skarbonkiem zobaczymy, czy coś tam jest pod tym kontenerem na gabaryty. Raczej chyba powinno być jeszcze. No to byłoby, kochani, na tyle. Cały plecak, cała torba. Myślę, że jak na spacer po, po urlopie, jakby jeden wypad mi wy, wyleciał. W tym czasie pewno byśmy odpoczywać. No ale myślę, że i tak jest ok. Mam nadzieję, że żadne jakieś super skarby nie uciekły nam podczas odpoczynku. Dobra, to byłoby na tyle. A później zobaczymy skarbonkiem jeszcze. No, jesteśmy na miejscu. Zobaczcie, jak to wygląda. Masakra. Stanowczo za małe pojemniki są. A później przyjadą i będą musieli to zbierać. Niestety wszyscy, wszystko pracownicy. Masakra. No ale jak widać, nic specjalnego nie ma. Same odpady, ale zaraz i tak podejdę bliżej. Może coś, coś jednak będzie malutkiego.
A tu karbonek. A wśród tego wszystkiego no nam się znalazł worek plastikowych kulek. Dość dużo. Nic poza tym już nie ma. Same jakieś odpady. Tak widać. No i pełno elektrośmieci. To byłoby na tyle. I wracamy robić podsumowanie. I witam ponownie. Zaczniemy tak, tu jest cała torebka tych piłeczek plastikowych do basenika. Dobra, zaczynamy. Tak leci. Taki pojemniczek. Tutaj mamy te dwie rolki, znaczy rolki do, na szybę do auta, przyciemniające takie. Wyleciała mi teraz nazwa. No nieważne. Są dwie sztuki. Nie pamiętam, jak się nazywał ten kotek. Hello Kitty chyba, tak? Tak, Hello Kitty. Do wyprania. Mam nadzieję, że to zejdą te zabrudzenia. Mam taką laleczkę. Jakaś gipsowa czy ceramiczna. Dłonie są też. Tu jest troszeczkę coś do zszycia. Ciekawa. Nie wiem, czy tam jest jakiś, jakiś model, czy coś zapisane. Zobaczymy. A, taka. Tylko kończyny są jakby ceramiczne. Stopy, ręce i głowa. Dobra, lecimy dalej. Tu mam jakieś gry. Niezbędnik ucznia. Kolejna jakaś gra. Jakaś edukacyjna. O, od pięciu do dziewięćdziesięciu dziewięciu lat. Nieźle. Hmm, następnie mamy taka fajna, solidna, ciężka trzepaczka. Czy tam obijaczka, jak to się nazywa. Nie, trzepaczka. Do jajek. Kółko.
Czy całe, to się później przekonam. Rękawki. Są dwie sztuki. Wygląda, wydaje mi się, że mogą być sprawne, jak są w kartoniku. Może gdzieś komuś zalegały i już dzieciak wyrósł. Sami fajny taki pojemniczek na kostki lodu z przykrywką i tędy można sobie nalać. Trzeba trochę pościskać, no ale spoko, na pewno się przyda. Tu mamy taki malutki zestaw na, na grilla. Też się przyda. Jakieś dwa długopisy. Następnie otwieracz do butelek. Klucze imbusowe. Pewnie jakiś z jakiegoś zestawu ze, z mebli. Tutaj plik różnych kolorowanek. O, fajne to jest, jakie kolory tutaj. Wzory, jakie kolory mają być. No, różne. No tu są jeszcze naklejki też. Też fajnie, dużo naklejek. Tak z grubsza tylko przelećmy. Ka- parę kartek. Tutaj widać, że nawet, o, nawet nie używane do nauki. Tu mamy też jakieś, jakąś grę, jakieś rebusy. Tutaj multum naklejek, tak widać. Też naklejki. Też tu mamy kolorowanki no, dla dziewczynek i naklejki. No jest, jest tego sporo. Dużo naklejek, dużo kolorowanek, dużo zadań. Też fajnie się przyda na pewno. Tu mamy, to jest chyba do herbaty. Takiej fusiastej chyba. Dobrze się dobrze kojarzę. I tak, mamy tu jeszcze tak, taką malutką doniczkę z napisem dziękujemy. Jakieś tam dwie paczki zapałek. Też się przydadzą do świeczek.
Zapas świeczek mamy też, zapałki też się przydadzą. Tutaj parę gadżetów do auta. Uszczelek, klej do tapicerki, emalia. Tu jest syli-, olej silikonowy jakiś do zamków, do zawiasy. Też się przyda, pasta turbo. I dobra, i tu mamy parę gadżetów do samochodu. Tu jakiś jest jeszcze w, z folią. Jakiś M P trzy player. Tu jest kabelek do niego, ale uszkodzony. To chyba się podłączało do telefonu. No, trzeba by sobie tylko wymienić. Takie przejście z małego jacka na takiego większego jacka. Taki kabelek M P trzy. Może i działa. Zobaczymy. Pilocik do niego. Tu jest kolejny jakiś zestaw chyba głośno mówiący. Karta pamięci na U S B. Też kabelek. Tu jest jeszcze wejście do ładowarki. Jakiejś firmy Blow. I tu jest chyba też do niego. Nie wiem, czy do niego. Pilocik. Następnie mamy tu jakąś wcześniejszą wersję bezprzewodowych słuchawek. Bo tak, tutaj mamy, odkręca się i jest na baterię. Ale można ją ładować, tylko trzeba by akumulatorki wsadzić, a to są chyba zwykłe baterie wsadzane. Dobra, to później sobie zakręcamy. O, dobra, wpadło. Zakręcamy. I nawet, nawet nic za bardzo nie dolega. Zobaczymy później, czy działają. Wkładamy. I mamy tak, radyjka. Takie radyjko z projektorem godziny. Od razu wam włączę. Już sobie sprawdzałem na szybko. O, działa. Radio też, tylko trzeba
sześćset, no, no, ponad dwieście pięćdziesiąt lat można tutaj policzyć, tak?
No, działa. Jeszcze jakoś tu się włączało. O, projektor też działa. Rzuca na sufit. Jeszcze temperaturę pokazuje. Dobra. Fajnie. Fajne, takie malutkie. M P trzy można? A nie, zasilacz charge. Czyli na akumulatorki też jest. Dobra, i tu mamy jeszcze ramkę. Ramka. O, już się włączyła. Wszystko fajnie działa. Zobaczmy, co ona tu ma. Gdzieś tu miała wejścia U S B, karta pamięci, na słuchawki i wejście chyba aparat można sobie podłączyć chyba. Takie wejście. No fajnie. Nic mu nie dolega, nic nie jest uszkodzony wyświetlacz. Wyłączymy. No i ekstra. Te dwa działają. Resztę zobaczymy później. No i znowu udany spacerek jak zawsze. Więc dziękuję wszystkim za obejrzenie i do usłyszenia na kolejnym równie owocnym spacerku.